Cześć, nazywam się Jakub Zapała. Część z Was pewnie kojarzy mnie z konwentów, larpów, z internetu. Z grami fabularnymi jestem związany od blisko 20 lat. Organizuję prelekcje, sesje, a w wolnych chwilach biorę udział w dyskusjach na forach czy grupach facebookowych. Z grami fabularnymi związany jestem prawie od 2 dekad. Gram, prowadzę, od jakiegoś czasu piszę też gry. Mam też zwykłe, normalne, nudne życie, ale o tym nie będę Wam dzisiaj opowiadał. To, o czym będę mówił, to Dwory końca świata. Chcieliśmy Was, ja i moja ekipa, zaprosić do wsparcia naszego projektu tutaj na tym portalu zbiórkowym. A teraz do rzeczy. Dwory końca świata to dynamiczna, szybka gra skupiająca się wokół tematu renesansowej polityki władzy. To gra, w której będziecie mogli zagrać takimi postaciami jak Niccolo Machiavelli, Leonardo da Vinci, Cesare Borgia czy Ezio Auditore. Będą bale i pojedynki, będą intrygi, będą szalone, szalone wynalazki, będą wybitne dzieła sztuki i będą mroczne, mroczne skrytobójstwa w zaułkach miast. To jest gra, która stawia na współpracę między grającymi i wspólne tworzenie opowieści. Jako ekipa siedzimy w robieniu RPG-ów od lat i dlatego chcielibyśmy, żeby ta zbiórka wyszła naprawdę fajnie. Dlatego przygotowaliśmy dla Was nie jeden, a trzy filmiki prezentujące nasz projekt. Oprócz tego, który widzicie teraz, możecie kliknąć tutaj, żeby dowiedzieć się więcej o tym, co zrobiliśmy dotąd. Jeżeli klikniecie tutaj, dowiecie się więcej o dworach końca świata, o tym, jak się gra w tę grę, jak ona wygląda. Jeżeli chcecie przekonać się, jak wygląda sesja, co tydzień w sobotę w Warszawie w ramach akcji Instant RPG można zagrać w nasz system. Wystarczy, że klikniecie tutaj. Pamiętajcie też, że cały czas pojawiają się nowe informacje i aktualizacje na naszym blogu i fanpage'u facebookowym.